Siema, dzisiaj Wam zaprezentuję kajdanki taktyczne. Policja, są one czarne. No i są takie czarne. Kaburę kupiłem w militaria.pl, tak jak te kajdanki. Jest ta kabura pojemna. Teraz przejdźmy do kajdanek. Akurat nie będę teraz zakładał ich, tylko nałożę je po prostu, bo kluczyki zostawiłem. Gdzieś je dałem po prostu i muszę Wam pokazać bez tego. Mogę Wam pokazać. No. I teraz na przykład już się nie da wyjąć, tylko do przodu. Tu jest miejsce na kluczyki. Jak kupowałem to, to kluczyki były tutaj przypięte i były w folii. Tutaj jeszcze powiem, tutaj jak jest ta dziurka taka srebrna, to tutaj naciskam kluczkami z tyłu i wtedy robi się tak, że o, i teraz już nie da się wtedy, jak się naciśnie, już się nie da. A jak chcemy to odblokować, żeby było dalej, na przykład już tak chodziło, to trzeba dwa razy tutaj zrobić i już będzie działało. Mogę jeszcze pokazać raz. No. Nie będę zakładał ich na maksimum, bo ja nie wiem, czy się w nich uwolnię wtedy, dlatego nie będę zaciskał za mocno. I to była cała recenzja kajdanek i kabury. Subskrybujcie kanał i lajkujcie. A może zrobimy unboxing przedmiotów militarnych na moim kanale. No to na razie.